This is a restricted area, only scientific personnel. With that uniform? Nah. <laughs> Yeah, you're Brasoto scum. You're looking for trouble.
Mam dokładnie ten sam uniform, co on.
No dokładnie. Przez chwileczkę nie patrzyłem centralnie w monitor i myślałem, że ma podbite oko.
Zaraz będzie miał.
Ech, dobra, to ja beta burstnę Magmisa? Czy nie? W sumie Magic Manipulation wystarczy raczej. Ty użyjesz pewnie tego... Chain Lightning, nie?
Mm.
Bo jasne.
Taki jest plan. Poraźmy ich prądem. Raz, drugi raz, trzeci raz, a nawet czwarty, jak będzie trzeba.
No, Magmisowi wystarczyło najwyraźniej. O, nice, rybka mi znowu levelowała. Spyrol.
Mam dość tego czegoś.
Rozumiem, że używasz tego. E...
Tak.
Okej, to ja Shrapnelem potraktuję piłki.
Mm, piłki umrze.
A, okej. No to nieważne, przerzucić się na tego pierwszego. No jeszcze przeżyło, co za bydle.
Gość zasługuje na śmierć.
Ma dwa takie. A, czego używasz?
Niczego. Nie mam energii.
A. Szybkie są to bydlaki.
Albo Hołczyk jest wolny.
Eee, sprawdzę zaraz. Dobra, to wezmę tą e, manipulacją szybką. Wy... Co, co, czego teraz użyjesz?
Uży.
Burzy. Okej, dobra, no to shrapnelem potraktuję tego na dole, jakby przeżył. Ma pewną szansę. Chociaż miał dwudziesty poziom, może nie. O, kurde, przeżył i to dobrze.
Ma ten obronny skill.
Tak, camaraderie. Obaj mieli camaraderie.
Tak, ale ten jest twardszy.
A. No i tyle w temacie.
A, temporary setback.
Taka temporary boot in your ass.
Eee, co, co się wyleczyć?
Sideways.
Szkoda mi balmów, a jest niedaleko.
Ech. No spoko. No speeda mam sześćdziesiąt trzy na Hauchiku, więc też się w sumie cofnę wyleczyć. Co mi szkodzi.
No widzisz, to ty dobiegniesz, ja akurat się odwrócę.
Yep.
Pobiegnę. Cheezowanie Temporium.
No też już tam. Ta. Damn, I'm too late, but you won't beat me, Clan Belsoto.
Tak.
Bullshit.
Tak. Okej.
Eee...
It will be tough. Przecież nie, ty masz wzmocnione uderzenia na nich.
Nie. Eee, no, zobaczę, czy dam radę ich zatłuc tym Energy Manipulation. Yep. Okej, co mamy kolejnego? Swali.
<clears throat>
Ej, na szesnastym poziomie. Eee, ty walniesz Swaliego, a ja dobiję Skancza?
Okej.
<laughs> Okej. O! No tak, on ma turę, więc...
Z innym atakiem mi się nie opłaca atakować. W drugiej turze.
Mm.
A, Gagosław, trzydziesty szósty poziom.
No tak. O.
Damn boy.
I'm hit, tell my comrades I'm down!
E, tak, masz downa. Idziemy dalej.
Yep, o, skrzyneczka. Average Crystal. A tutaj trzeba, to jest widać, jest miejsce do zeskoczenia bardziej niż do wskoczenia.
Aha. Tak, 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 czyli...
Czyli czerwoną drogą trzeba się z-, wbijać, albo tą drogą dookoła.
Nie, nie będziemy w stanie przejść czerwoną drogą, bo jest tak zaprojektowana, żebyśmy nie mogli.
A, okej. Czyli musimy lecieć tędy.
Więc trzeba tędy. What the heck are you?
Co tu jest? Eh. You didn't hear it from me, but that early gentleman over there needs new glasses. Shh, don't look at him, he's looking our way. Quick, act normal. Um, hey you, temtem up. No, pieniu. This is your part, I believe.
Perhaps.
To ja obaj przeżyli, ale jaja. To mnie dziwi w sumie, że nie mam ten, że nie mam żadnego ataku obszarowego psionicznego, w sensie na obydwu naraz.
No i ja w sumie się nie dziwię.
Wszystkie są na pojedynczy cel.
Masz jeszcze niski poziom.
No dobra, użyłeś burzy to się...
Nie masz jeszcze najmocniejszych tych. Ale tutaj jest mniejszy dźwięk.
Dwa trupy! Okej, to to już mogę... A, Psy Surge.
Chodź, Ukama, umrzyj.
<laughs> Cheer up.
Czy coś.
Ja tym go raczej nie zabiję. Uch. To zatem go poprawić Telekinetic Shrapnel. O ile... O, przeżył to. A tak, ma połowę obrażeń jest natura. See ya! Well, it wasn't necessary to beat me that way, was it now?
Dobra.
Okej, co tam ten go... Oh. Oh, look at that one, it's in nature! What's that card there? Stop throwing Temcards at me. They speak nowadays. Crazy how Temtem have evolved. Haha, another card, take that. Okay, enough is enough.
Well.
Oh.
Lightning!
Real lightning! Oh crap.
Facet!
See ya. <laughs> Jedna czwarta tej. Such damage.
Match wow.
Yeah.
O! Cześć Fishtastic, może tym razem przeżyjesz?
Może.
Raczej tak.
Hmm. No i to tyle. I dużo expa.
osiemset parę, not bad.
No.
Defeated by the untamed Temtem, the old boys heard this. Eee. To jest definicja senile. Dwa balmy plus. Dwa etery plus. Dobrze jest. Eee. O, patrz.
O! Rajbar. This one is mine.
Mm. Okej, to ja... Aha, tak, Aqua Bullet Hell. Ha, hmm, ha, ha, hmm. Dobra, to tłukę w tego, w Spyrola. Yy. Czy możemy najpierw zabić to po lewej?
Tak. Ale muszę się wyleczyć.
Eh, to jest to zła. A w sumie to roszada. Nie, bez sensu. Nie mam co tutaj wstawić, żeby nie otrzymało zwiększonych wrażeń. Fin beat. W sumie to spróbuję go złapać. Welp.
Ważony fisztastik. On nie ma jakoś kurwa szczęścia za...
No nie.
Lubię go, a on zazwyczaj pojawia się na krótko. <laughs> Może dlatego go lubię.
Kinda.
Nibul.
Niburu, niburu.
Mm. Tak trzymaj.
Tem card. Dawaj mi tego Spyrola. No. Nie będzie mi klepał ryb. A z... Czego potrzebowałeś na tym? Na, ty, na swoim Spyrolu, żeby się dobrze rozmna rozmnażał?
No i nawet nie pamiętam.
Dobra, bo ten ma dobre H P, staminę i defa.
Mm.
Defa ma czterdzieści dziewięć.
Możesz go zostawić.
Eee, Jaw Strike go walnę.
Drugi raz już nie będę tego robił, bo go zabiję.
On się sam zaraz zabije.
No. No, teraz muszę go spokojnie łapać.
Stary, na jeden H P, jak łapałem Osjarę była i wyrzuciłem sześćdziesiąt kart w jedną Osjarę, tą, którą ci dałem.
Mój Boż.
Bo cały czas yy, robiła rest, a później kopała.
O.
Na szczęście nie rzuciła żadnego ataku, żeby się overexertnąć.
Mhm.
Special def yy, na pomarańczowo, na zielono i dużo czerwonego. Temdek. Najwyżej oddam W W albo Hani jednego.
O, mam Humiliating Slap wreszcie. Mm, no, Joe Strike'a zmienię. Dobra, muszę trochę pozmieniać sobie temtemy, bo tutaj wszystko mi umarło.
Mhm, dlatego biegnę do Temporium.
A, okej.
Niedaleko.
To też skoczę w sumie w takim razie. Um, skoro i tak to robimy.
Easing out our, our way. Generalnie.
Yeah. To jest fajne, bo to jest taka polanka, którą się mija, na którą nie ma wstępu i tam sobie temtemy łażą.
Tak, wiem, tam jest yy, Banapi z ewolucją Banapi.
Mm.
Dobra, tam będą skrzynki. Munzet.
Hello, catching temtem? Is this a good place to sport fire temtems? No shit. No offense, Miremba, but I think you're asking the wrong person. The tamer is not from these parts. Oops, sorry. Haha, you still can't tell a, an Omnesian from a Denizen, can you? You should come visit more often, girl. Anyway, Tamer, since we already stopped you, will you care for a little battle? To wash away the offense. Whoa, sorry you took it that way.
<laughs>
So, you little snowflake. Akurat są dwa ogniste, no. Ej, ja miałem sześć temtemów.
Okej.
Ma tylko osiemnasty poziom. Chain Lightning?
Ja czekam.
Okej, to bez tego nie wiem czy... A, teraz już pioruna?
Tak.
No to ja sobie poczekam.
Nie teraz do tego używasz tego Electric Storm, to mi się kojarzy reklama Power Thirst, wiesz, ta parodia Energy Drinka.
Mhm. Mhm.
Do you like chocolate? How about chocolate? It's, uh, it's chocolate combined with an electrical storm. Ryber and Ryber. To brzmi jak, kurde, jakieś biuro za ten pożyczko po ten.
Obstawiam, że będą miały sześć Rajberów na osiemnastych poziomach.
No to wychodzi. The copy-paste army.
Tak, tam, tam Firskim bicie. Nie? Okej.
Co drugą turę po prostu będziesz w nich rzucał tym.
Tak.
No to w sumie mogę nie atakować.
Zobaczymy, co będzie ostatnie.
Ta. Ryber and Ryber. Wszyscy są zaskoczeni.
E, dobra, Z. E, nawet jak odpocznę, to nie będzie mnie stać energią na ten.
A? To co, Chain Lightning?
Też mnie nie stać i nie dość, że się overexertnę, to jeszcze się uderzę w twarz.
Dobra, to bez tego Psy Surge rzucę sobie w tego na dole.
Hmm. Nie zabiłbyś go beta beamem?
Cholera wie. Jakbym rzucił Beta Beam, to nie wiem, czy bym miał dość na atak w kolejnej turze.
Drill Impact w tego u dołu.
Light. Okej, to zobaczę Beta Burst.
Ty w tego u góry. To ja uderzę w tego u... A którego chcesz bić?
Beta Burst i zobaczę, czy, na, czy go zatukę na strzała.
Dobra. <clears throat>
O, jednak tak. I definitely need to brush up on my defense. On your everything. Don't be so sad, woman.
Dzięki.
A co tu jest?
Enhancer Cherry.
Te cherry. No to speed dwa i Weakener Orange. dwa z T V z ataku można wyciągnąć. dwadzieścia. Dobra, co tu jeszcze jest? Droga w górę.
Eee... Hmm. Tutaj chyba jest ktoś, kto będzie chciał z nimi walczyć. Gotowy? Pieniu?
E, Nie, ona nie walczy.
A, to sobie z nim pogadam. Wow, that was pretty intense. What was? My last jump. Ever tried bungee jumping? It's pretty big here in Omninesia since the views are incredible. No tak, w sumie jak są latające. Have you ever seen the underside of an island? Makes you wonder if there's people on the down below. That's why they must see us all the time. Okej.
O! Od razu wyewoluowane.
Okay. Huh. Dobra, wezmę, walnę manipulacją w tego na górze, a później będę próbował łapać.
Ja uderzę Drill Impactem, może jeżeli przeżyję, to będę łapał.
No, prawie na pewno przeżyję.
Hmm?
Low on defense, I guess?
<laughs> Co, jeszcze raz Drill Impact.
No, możesz walnąć, jak go nie złapię, to co za różnica. Rifle. Uh, and his stats are kinda trash, poza staminą i S P D F-em, które są na czterdzieści.
Ja mam, ja mam tego Speediego, który ma duży atak i duży speed, więc ewoluuję go kiedyś sobie.
Okej. All grown up. Hey, Mister Grown Up, can we play tame with you? I'm not a mister. Told you, silly. Please, lady, <laughs> will you fight us? <laughs> To whatever. O, zrzuciłem sobie myszkę. Dear Tamer, will you fight us, please? Fine, I guess. Since you ask nicely. O. Taki bajer.
I will show you the true Ganki.
A, dobra, czekaj, bo... A, Beta Burst na Gankiego w takim razie.
Huh. Go for it.
Choose the target. A, muszę. A.
Dobra, Ganki znokautowany. Eee, I piachem w oczy. Słyszałem, że biednemu słyszę wiatr w oczy, nie piach. Okej. Eee, będziesz pewnie rzucał pioruny, więc...
Perhaps. Coś innego mogłeś zaatakować.
No, tego na górze i tak zaatakowałem tym. Eee... Uh. Tak, tak potrzebuję, żeby mi spadł speed. Użyłem wolnego ataku i tak już. I został Saipat. Jest nam bardzo, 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 bardzo nieprzykro.
Zabijesz go?
No, overexertnę się, ale... Powinienem go tu ten utuc.
Patrz, przeżył.
O, przetrwał. Ups. To weź go dobij.
Jasne. Mikro Z coraz bliżej.
What happened? We should go back to the academia. Yeah, you should.
Po lewej wygląda strasznie.
Tak. <laughs> I'm going to murder your family. Po prostu. Dobra, wezmę sobie Fishtastica tutaj wstawię. Chociaż w sumie nie, czekaj. Albo dobra. Mm. Tak. I...
There is someone looking at me, Z.
Spokojnie. Już. Haha, just give me a second there. Yes, the structure seems alright. Almost no drift. Perfect. Sorry, we share a breath. I am with Merisian en Engineering. We have to check these islets periodically, even more frequently than the rest of Omninesia. It's because of the volcano. Uh, all that heat and strong wind put a lot of stress on the bridges and make most islets drift away from the caldera. It's subtle, but leave them unattended for a few weeks and the next thing you know, the bridges are collapsing and then we have to come in with a full crew. Podoba mi się, że ten świat ma więcej loru niż świat pokemonowy.
Mhm.
O wiele więcej. Sorry, I love my job. I get a bit carried away sometimes. You're a tamer, yes? Well then, let's... How about a little Temtem break? Bring it.
<laughs> O!
Przyjazność się kończy tam, gdzie ja się zaczynam, tak? O, to, to, fajnie. Możesz walnąć elegancko tym. A, wezmę Waterblade'a, walnę.
Tamten jest ziemny, więc...
Hmm.
Ziemno-ognisty.
Lame Flame powinno się nazwać w tym momencie. O.
Jezu. O nie. Kri. Kacz.
Dobra, nie wiem, co to ma. Ile to ma? osiemdziesiąt? To też ma osiemdziesiąt. No to Toxic Ink. Zobaczymy, to przeżyje. Chyba przeżyje, cholera.
Ma szansę dużą.
Chociaż w sumie... Uuu, nawet, nawet sensowna ilość mu została. Really didn't see that move coming. Smart tactical approach, Tamer.
<laughs>
Overwhelming force. Innymi słowy. Okej, patrzmy, co my tu mamy.
Ja...
A, jeszcze kawałek drogi. We share breath, friend. Let's have some temtem fun before, before we head back to town, shall we? I'm going to send you...
O co chodzi z tym? U, u...
To jest powitanie total, tu, tutejsze.
Hej.
Odnośnie dzielenia się powietrzem. W sensie, że no, oddychamy tym samym powietrzem na tej zasadzie, nie?
O, Gazuma.
E, chain? Dobra, ja walnę w Gazumę tym, e, Toxic Inkiem. Czy tam, czy jakim tam inkiem. Tak, Toxic Ink. Dobra robota. Czyli tak by padł od tego, od e, toksycznych, ale... No ten...
O, spójrz na tego uroczego małego ptaszka Z.
Czy ty go zaraz przewiercisz na wylot? <laughs> Nie, lepiej. Pieczone pacharo, lokalny specjał.
<laughs> Ten pasek zniknął szybciej niż na niego spojrzałem.
No. I was a pan panson too short and a battle too late. I have to do better next time. No, powinieneś trochę przegraniczyć, chłopcze. Mm. Wow, how... It's sick how many nature temtem you can find just going for a short walk here. Amazing. Claire. Hey friend, you a local? Show me your temtem moves, please. No, I'm not a local. I can tentacle slap you, though.
O nie! O nie!
Hmm.
O nie! To nie wygląda jak Nature Temtem.
No nie.
O nie! Ja się leczę.
Jakie on ma typy?
Elektryczny i psychiczny chyba.
A, a to cóż, Toxic King w takim razie. Oh dear. No, nie było aż tak źle.
<laughs> Zadałem mu więcej zwykłym atakiem. Dobra, masz coś szybkiego teraz to...
Drill.
To powinno go ubić.
Gagosław jest po prostu szybki, więc...
No.
dziewięćdziesiąt sześć speeda ma chyba?
Dame.
Aktualnie?
Skąd wziąć tyle speeda?
Szukałem na początku takiego z pięćdziesiątką.
Never seen that before, wow. No tak, dużo tentakli. I pioruny. A, za... A tak, tędy idziemy, dobrze. Eee... Kolejny gościu będzie chciał się z nami bić pewnie.
Nie?
Nie, nie chcę się z nami bić.
Dobra, teraz tędy.
Eee...
I do windy? Ale najpierw Temporium.
Yep. Zdecydowanie.
Tak, bo my tutaj już nie mamy na razie nic dalej questowego.
Ech.
Nie, teraz musimy zorganizować sobie łyżwy.
No.
Może tam ten Carlos, czy jak on tam się nazywa, da nam łyżwy.
Może. Muszę ten, muszę ogarnąć nowe, nowe Kalazu. Tak w ogóle. Dobra, proponuję przerwę na przegraniczenie, bo chcę sobie złapać odpowiednich temtemów.
No, zróbmy jeszcze, zobaczmy te łyżwy. Gdzie on tam był?
No dobra. E, Citerior.